Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.
Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Krewetunia S S O, a dzisiaj witam Was w ten piękny, piątkowy, południowy odcineczek. Mam nadzieję, że cieszycie się tak samo jak ja, a dzisiaj lecimy na południowe kopyto, gdzie naprawiamy latarnię morską, więc myślę, że sporo przygody nas czeka, bo ja nigdy latarni morskiej nie wiem jak wy, ale nie naprawiałam. Więc zaczynajmy. <laughs> Jestem mega ciekawa, jak ten wątek się potoczy. Nadszedł czas na żeglugę w stronę południowego kopyta. Okej, no to lecimy. Gdzie chcesz jechać? No, Zatoka Południowego Kopyta. Ale ładne jest to zdjęcie. Naprawdę podoba mi się, jak to jest e, zdjęcie, rysunek czy coś takiego, ale to ładnie wygląda, naprawdę. Mega mi się podoba. Żegluj w stronę południowego kopyta. Ścieżka wiedzie do góry. Być może tam ktoś się pojawi. Okej. To lecimy do góry. I chyba jeszcze wyżej do góry. Tutaj te, w ogóle południowe kopyto mi się bardzo podoba, zwłaszcza gdyby je odnowili, to już w ogóle magnifique było. <gasps> Koniki! Ile koników? Ale my na razie żadnego nie kupujemy. <laughs> Dobra, lecimy do zielonego wykrzyknika, który jest, o proszę bardzo, tutaj. Nie ma wokół żywej duszy, nasłuchujesz, ale jedyne co słyszysz to wiatr szeleszczący w trawie. Musi tutaj być ktoś, kogo możesz zapytać, co się stało z latarnią morską. Postanawiasz rozejrzeć się w ogrodzie. No dobra, rozejrzyjmy się. O, proszę bardzo. Dzień dobry. O, wow, przestraszyłaś mnie, prawie się zsikałam. Witaj przy okazji, kim jesteś? Lady? Miło cię poznać, ja jestem Holly. Przed chwilą wróciłam z surfingu po drugiej stronie południowego kopyta. O tej porze roku nie ma lepszego miejsca na świecie, aby znaleźć takie fale. Hej, przy okazji, czy widziałaś mojego męża Erika? Nie widziałaś. Madison? Moja córka. Też jej nie widziałaś? Nie widziałaś żadnej żywej duszy? Bardzo dziwne, muszą gdzieś tutaj być. Rozejrzyjmy się razem po ogrodzie, na pewno ich znajdziemy. Okej, no to zaczynajmy rozglądanie się. Tutaj nikogo nie ma. Ale proszę bardzo, mamy tutaj za to butelkę surowca wtórnego, także też fajnie. Tutaj nikogo nie ma. Przez grządki przejedźmy. Przy domku też nikogo nie ma.
Tam na schody musimy wjechać. W sumie w tą stronę, z której ona wyszła, tak choćby jej nie było bardziej na rękę tam po prostu podjechać, podejść, znaczy się. No ale dobra. E, halo. Jaki w ogóle ładny kocurek. Też nie mogłaś nikogo znaleźć? Dziwne. Teraz zaczynam się martwić. Wszyscy zniknęli, to bardzo dziwne. Co tutaj w ogóle robisz, lady? Latarnia morska nie działa? Co? Coś musiało się stać, kiedy mnie nie było. Nigdy nie widziałam, żeby latarnia morska przestała dawać sygnał, a cała moja rodzina rozpłynęła się. Coś musiało się stać. Szybko, musimy dostać się jak najszybciej do latarni morskiej. Może tam są. Podążaj za mną, lady. To ona ma swojego konia, że mamy za nią podążać? Czy... Aha, ona biegnie. Okej, no dobra. No to skoro ona, ona biegnie, to my za nią jedźmy po prostu. <laughs> Może nie za szybko, ale jedźmy. Um, czy to w tą stronę? Niekoniecznie, ale jakoś stąd musimy wyjechać. To ja może tam dojadę. <laughs> Tam się spotkamy. Żeby nie przedłużać po prostu. Także let's go. Widzimy się za chwilkę. Okej, kochani, także ja już dotarłam do latarni morskiej. Drzwi są zamknięte i nikt nie odpowiada, kiedy pukam. Gdzie oni mogą być? Musimy znaleźć klucz do drzwi latarni morskiej, lady. Hmm, Sigrid, strażnik latarni morskiej, zawsze ukrywa klucz zapasowy gdzieś tutaj. Nie jestem pewna jednak gdzie. Gdzie do licha może on być? Myślisz, że powinniśmy się rozdzielić, żeby szukać szybciej? Super pomysł. Szybko, musimy go znaleźć. Okej, no to lecę szukać. <laughs> Może tutaj? Tutaj pod jakimś koszykiem czy coś? Nie? No dobra. Może w jakiejś beczce. Zobaczymy. O, proszę bardzo, w beczce. No w sumie spoko kryjówka. <laughs> Znalazłaś klucz. Szybko, lady, otwórz drzwi. Jeśli ich tam nie ma, może będziemy mogły coś zobaczyć z góry latarni morskiej. No to ja już jadę, tylko będę musiała tutaj chyba zsiąść z konia. To zsiadam. Będziecie słyszeć teraz pomiałkiwanie i pomrukiwanie, ale wpuściłam kocurka. Pączysława mojego <laughs> i on tutaj szaleje. Dobra, szukasz rodziny Holly ze szczytu latarni morskiej. Czy ktoś tam jest? No, w sumie to cztery osoby są. To muszą być oni. Dobra, czyli mamy kogoś. Jednak znaleźliśmy.
Okej. Oni żyją, jak dobrze. Widziałaś ich, Lady? To cała rodzina. Sigrid, Jonas, Eric i Madison. Ale jak oni wszyscy znaleźli się na Wybrzeżu Smutku? Nie mam pojęcia, Lady, jak utknęli oni na Wybrzeżu Smutku, ale musimy ich uratować. Muszą tam być co najmniej cały dzień. I nie widzę przy nich żadnego jedzenia, odzieży czy innych rzeczy. Muszą być przemarznięci i głodni. Biedna Madison. Mam nadzieję, że czuje się dobrze. Lady, ty masz konia. Czy mogłam usiąść z tyłu, kiedy będziesz jechać? Świetnie. Pojedź w dół plaży przy latarni morskiej Lady, jeśli jest naprzeciwko Wybrzeża Smutku. Musisz jechać ścieżką, która przecina zatokę. Boże, zabawę. Uff. Ponieważ nie ma przedosta- Ponieważ nie przedostaniemy się przez klify tutaj. Chodź, Lady, ocalmy moją rodzinę. Za dwadzieścia pięć expa tylko. No dobra. Musimy chyba jechać tamtędy, tak jak przyjechałyśmy. No dobra. To tędy, tędy tam zjedziemy i tam na dole jakoś się ogarniemy z tym wszystkim, mam nadzieję. Także lecimy. Już całkiem, całkiem niedaleko. I teraz tutaj, tak jak na prom, tak jakby. I tam przy tym promie, o, chwila, surowiec wtórny. I tam przy tym promie po prostu zamiast jechać na prom, to chyba skręcimy w prawo i tak tam dotrzemy, przynajmniej tak mi się wydaje. No to lecimy. Chociaż ja zawsze z podwózki korzystam. <laughs> No ale cicho tam. Niech będzie, że teraz koło promu, żeby z promu korzystamy i w ogóle. Chociaż pamiętam, że były takie czasy, co tutaj podwózki nie było i się faktycznie z promu korzystało i czekało się, aż przyjedzie. Naprawdę. <laughs> Nie wiem nawet, kiedy dodali tą podwózkę, nie pamiętam, szczerze powiedziawszy. Ale wiem, że dużo się pozmieniało w Star Stable i stało się dużo wygodniejszą grą, jeśli mogę tak to powiedzieć. Dobra, tam mamy Mistfall i Dundul i w ogóle. Fajne widoki. A teraz już całkiem niedaleko jesteśmy rodziny naszej nowej koleżanki. Także lecimy, żeby im pomóc. Chyba że myślę, że oni się będą przeprawiać po kolei na naszym grzbiecie, na koniu. Albo to będzie za, za głęboko, bo nie jestem w sumie pewna, nie pamiętam tego. Wiem, że coś takiego na pewno było, że oni gdzieś tam sobie zniknęli. To na pewno, ale, ale jak się stamtąd wydostali, nie mam bladego pojęcia. Fajne jest to, dlatego strasznie lubię tę serię, bo przeżywam sobie na nowo po prostu całą rozgrywkę. I to jest mega fajne. Także lecimy.
Okej, i tutaj my gdzieś musimy stanąć. Holly. Halo, czy mnie słyszysz? Ej, wiatr jest tak mocny, lady, nie słyszę mojego krzyku, ale wydaje mi się, że nas widzieli. Wygląda na to, że wszystko z nimi w porządku, prawda? Madison wygląda dobrze. Czekaj, czy widzisz Jonasa? Nie wygląda najlepiej. Mam nadzieję, że nie jest ranny. Ale jak dostaniemy się na wybrzeże smutku, lady? Nie widzę łódki Jonasa lub małej łódki Jonasa lub mojej motorówki. Spróbuję się tam dostać na mojej desce surfingowej, ale obawiam się, że mogę zostać porwana przez morze lub rozbić się o klify. Warto chyba jednak spróbować, prawda? Co myślisz, lady? Chyba nie mam wyboru. Mówisz, że masz łódkę? Oczywiście, że masz. Jakbyś się inaczej tutaj dostała. Pospiesz się, poczekam tutaj i postaram się wymyślić dalszą część planu ratunkowego. Okej, to ja robię szybkie cięcie i za sekundę tutaj się widzimy na miejscu z łódką. Let's go. Okej, kochani, dotarłam już do naszej łódki. Wracasz na łódź, nadal w dobrej kondycji. Odebrałaś, odbiłaś od brzegu i żeglujesz w stronę Holly. Piaski Umarlaka? Jezu, plaża Umarlaka. Tragedia, jaką to nazwę ma. <laughs> Spooky. No ale dobra, płyniemy. I jesteśmy nawet. Ładna łódka, lady, ale jesteś pewna, że nie przecieka? Wygląda na trochę zużytą. Lady, najlepiej będzie, jeśli popłyniesz na wybrzeże smutku sama. Im więcej miejsca będziesz miała w łódce, mniej podróży tam i z powrotem będziesz musiała wykonać. Nie denerwuj się tylko, okej? Wody wokół wybrzeża smutku mają naprawdę silne prądy i niebezpieczne dno. Bardzo dużo statków i łodzi napotkało swój koniec w okolicach przylądku, a ja nie chcę, żeby ciebie spotkało to samo. Powodzenia. No naprawdę, bardzo nas pocieszyła. Lecimy do wybrzeża smutku. Zobaczymy, ile kursów będziemy musieli zrobić. Lub może uda się zrobić jeden taki porządny kurs, albo dwa na przykład, zamiast tych wszystkich czterech, tam i po kolei. Dobra. Podjedźmy tutaj. Witaj, jestem Sigrid, strażniczka latarni morskiej południowego Kopeta. Czy mogę wiedzieć, kim jesteś? Lady, uroczo. Jesteś tutaj, żeby nas ocalić? Widziałam cię, kiedy byłaś w drodze i masz bardzo dobre zdolności nawigacyjne, ale twoja łódka... Sekunda na wypuszczenie kocurka. Dobra, jestem. Jak się czujemy? Biorąc pod uwagę okoliczności, wszyscy wydają się czuć dobrze. Oprócz mojego męża Jonasa. Mówi, że wszystko w porządku, ale chce sprawić, że nie będę się martwić. Był w wodzie na długo, zanim łódka całkowicie zatonęła, a wszystkie swoje suche ubrania, udało mu się które udało mu się zachować, oddał Madison, żeby nie zmarzła. Temperatura jej ciała spadła i chociaż to chłop jak dąb, możliwe, że... Co się stało? Cóż, Jonas i Madison wybrali się na wycieczkę rybacką Ale kiedy byli oni w podróży powrotnej, Jonas poprowadził łódź za blisko wybrzeża Smutku. Wiesz, jak niebezpieczne są tutaj wody, ale po drodze chciał pokazać Madison jego ulubione klify. Było to trochę bezmyślne z jego strony, ale chciał dobrze. Łódka rybacka zahaczyła o skały i zatonęła, niemal natychmiast. Jonasowi jednak udało się dopłynąć z Madison na plecach. Zobaczyłam z latarni morskiej, co się stało i pobiegłam w dół na farmę do Erika. Wzięliśmy razem naszą łódkę i wyruszyliśmy w drogę na wybrzeże Smutku, ale niestety Erika spotkało dokładnie to samo. Jonas rzucił się ponownie na ratunek do wody. Doholował nas bezpiecznie na brzeg, ale wydaje mi się, że to za dużo, nawet dla mojego cudownego, dzielnego męża. Nie sądzę, żeby mojemu drogiemu Jonasowi groziło jakieś niebezpieczeństwo, ale czy możesz to sprawdzić? Brr, witaj. Ach, jestem prawie z po, po powrotem w, na w, w własnych nogach. Nie martw się, brr. Powiedz Sigrid, Sigrid, że ona nie, nie, nie musi się o mnie martwić. Brr. Lady, jak ci się wydaje? Jak czuje się Jonas? Mówisz, że dobrze się czuje? Mnie również tak powiedział. Wierzysz mu? Nie? Hmm, ja również. Nie chcę, żeby się martwiła, dlatego mówi, że czuje się dobrze. Myślisz, że jest naprawdę chory? Och nie. Lady, zabierz Jonasa natychmiast do Holly. Poproś Holly, żeby zabrała go na farmę i aby dopilnowała, że rozgrzeje się on i odpocznie. Pośpiesz się. No dobra. No to lecimy. Nie wiem, czego jakoś nie miałam spakować przypadkiem na tą łódkę, ale wydaje mi się, że nie. <laughs> Mam nadzieję, że nie, bo nie, nie spakowałam go w żaden sposób. A jednak nie trzeba było, proszę bardzo. Hej, Lady, wszystko w porządku? To dobrze. Ale mm, co się dzieje z Jonasem? Jonas, wszystko w porządku? Sigrid, proszę, żebym zabrała go od razu na farmę. Oczywiście, dostaniemy się tam tak szybko, jak tylko możliwe. Poradzisz sobie z resztą, Lady? Świetnie. Jonas, słyszysz mnie? Oprzyj się na moim ramieniu i pójdziemy na farmę, żebyś mógł odpocząć. Do zobaczenia wkrótce, Lady. Powodzenia. No to wyśmigajcie tam, a ja wracam holować. Tam i z powrotem, tam i z powrotem. I wszystkich po kolei. <clears throat> W sumie gdybyśmy płynęli bez konia, byłoby łatwiej zabrać na przykład wszystkich ich, ich naraz. No ale dobra. Jak poszło z Jonasem? Holly zabrała go prosto na farmę. Dobrze, wszystko powinno być w porządku. Jak tylko mój Jonas trochę się rozgrzeje i odpocznie, powinien wkrótce dojść do siebie. Eric, Madison, posłuchajcie, to jest Lady, jest tutaj, żeby nam pomóc. Idźcie do jej łódki, żeby mogła zabrać nas z powrotem na południowe kopyto. Wszystko będzie dobrze, łódka jest bezpieczna i nie musicie się martwić, okej? Pośpieszcie się. Proszę bardzo, Lady, jesteśmy gotowi do powrotu na południowe kopyto. Żegluj ostrożnie, obiecujesz? Tak, obiecujemy. Zabierzemy was stąd tak szybko, jak to tylko możliwe i jak tylko szybko potrafimy.
W sumie, czy mogliśmy ich zabrać gdzieś indziej? W sensie na tam bliżej wioski? Chyba nie. Eric, Madison, pośpieszcie się do domu i to już. Musicie się rozgrzeć i coś zjeść. Szybko. Lady, bardzo chciałam ci podziękować. Gdyby nie ty, nie wiem, czy byśmy przetrwali. Lady, tak bardzo martwi się o mojego męża. Wyobraź sobie, że może być poważnie chory. Muszę jak najszybciej wrócić na farmę. Mówisz, że mogę wsiąść na twojego konia? Tyle czasu minęło, odkąd ostatni raz jeździłam, Lady. Jesteś pewna, że to się uda? Och, dziękuję. Na farmę. No to lecimy na farmę. <laughs> Ja szybko to przyspieszę i spotykamy się na farmie z naszą Sigrid koło Jonasa. Także let's go. Oki, kochani, ja już jestem praktycznie na miejscu, żeby wysadzić naszą Sigrid. O, proszę bardzo. Wysadziliśmy ją w innym miejscu trochę niż ona aktualnie stoi, ale to chyba nie jest jakiś problem. Wreszcie w domu nigdy nie było tak miło wracać jak teraz. Dzięki za podwózkę, Lady. Muszę teraz sprawdzić, jak miewa się Jonas. Lady, wygląda na to, że Jonas czuje się już lepiej. Trochę jedzenia i ciepło czynią cuda, ale muszę mieć wszystko, ale muszę mieć oko na niego w przyszłości. Chciałam powiedzieć wszystko pod kontrolą, nie wiem dlaczego. Koniec z przygodami na morzu. Lady, mój Jonas mówi, że chciałby ci podziękować osobiście. Idź porozmawiaj z nim, ale nie za długo. Potrzebuję odpoczynku. Witaj, Lady. Tak masz na imię, prawda? To bardzo urocze imię, jeśli ktoś by mnie zapytał. Ziew. Musisz mi wybaczyć, ale jestem niesamowicie zmęczony. Wystarczy przygód na jeden dzień, nie uważasz? Może porozmawiamy dłużej jutro. Brzmi dobrze, Lady. Do zobaczenia jutro, Ziew. Okej, także tutaj zatrzymamy się <laughs> chyba, bo mamy zadanie, które potoczy się dalej jutro. Także ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie go ocenić. Dać znać w komentarzu, co jeszcze chcielibyście zobaczyć na moim kanale, a na ten moment ja zmykam. Także dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach, bo jutro ostatni dzień daily. Także cześć!